42 km 195 metrów to dystans, z jakim zmierzą się uczestnicy 14. Cracovia Maraton, święta sportu i wielkiego wydarzenia społecznego.
To jest jeden z najpiękniejszych maratonów nie tylko w Polsce, ale i w Europie i nie boję się tego powiedzieć. Dzisiaj bieganie jest coraz bardziej popularną aktywnością sportową. Oczywiście nie każdy musi biegać maraton, ale jeśli ktoś przyjedzie na weekend do Krakowa, właśnie na ten weekend z finałem 19 kwietnia i stanie gdzieś przy trasie, to na pewno zakocha się w bieganiu i zamarzy o tym, żeby w kolejnym Cracovia Maratonie wystartować.
Z historią w tle to tytuł tegorocznego Cracovia Maraton. Trasa biegnie najpiękniejszymi i najważniejszymi pod względem historycznym ulicami Krakowa. Uczestnicy przebiegną m.in. obok Sukiennic, Kościoła Mariackiego i wzdłuż Wisły w kierunku Wawelu, z metą w punkcie startu na rynku głównym.
Czesław Lang, którego zawsze cytuję, powtarzał, że aktorzy muszą mieć scenę i teatr do swojego występu. I myślę, że bieganie w Starym Krakowie właśnie z historią w tle, to jest to, co wyróżnia ten maraton na tle innych maratonów.
Oficjalna nazwa tegorocznego biegu to PKO Cracovia Maraton. 10 marca w Krakowie podpisano umowę, która rozszerza współpracę Krakowa i PKO Banku Polskiego przy organizacji maratonu. Dotychczasowy sponsor główny stał się sponsorem tytularnym.
Warto biec w Cracovia Maraton, dlatego że warto uczestniczyć w bardzo przyjaznej i uczestnikom, i kibicom dobrze zorganizowanej imprezie sportowej, imprezie rozgrywanej na bardzo unikalnej i pięknej trasie wśród zabytków Krakowa. I warto również spróbować pobić swoją życiówkę na tak pięknej trasie.
PKO BP od lat włącza się w popularyzowanie biegania i zdrowego trybu życia.
Jako PKO Bank Polski nie tylko sponsorujemy wielkie wydarzenia biegowe, ale również organizujemy biegi charytatywne pod nazwą Biegnę dla.
Każdy uczestnik krakowskiego maratonu może pomóc 22-letniemu Piotrowi, choremu na mukowiscydozę. Wystarczy zadeklarować chęć pomocy i na trasie biegu wystąpić z kartką z napisem „Biegnę dla Piotra”. Jeśli do akcji włączy się co najmniej 40 osób, wówczas Fundacja PKO Banku Polskiego przekaże 20 tysięcy złotych na operację przeszczepienia płuc. Na starcie z pewnością staną przedstawiciele sekcji biegowej pracowników banku PKO BP.
Cracovia Maraton to jest mój trzeci maraton. Dzięki licznej sekcji biegowej, która zrzesza już 360 pracowników w naszym banku, mam tą możliwość uczestnictwa w tym maratonie. Co jest najbardziej atrakcyjne w tym maratonie, to przede wszystkim fantastyczna atmosfera na trasie dzięki rewelacyjnej krakowskiej publiczności.
Rokrocznie zwiększa się liczba uczestników biegnących w krakowskim maratonie. Nie inaczej będzie w tym roku, bo już teraz swój akces zgłosiło prawie 6 tysięcy pasjonatów biegania, a 19 kwietnia będzie ich dużo więcej.
PKO Bank Polski. Dzień dobry.